Małopolska stawia na rozwój. Rozwój regionalny, ale także rozwój nas indywidualnie. Chcemy, aby Małopolanie mieli jak najlepsze kompetencje, jak najwyższy poziom wiedzy, tak tej praktycznej, ale tej także teoretycznej. Dzięki temu po prostu wszyscy się rozwijamy. Małopolska kwitnie, Małopolska ma wspaniałe pomysły, a jest to możliwe dzięki wysokiej jakości edukacji, dzięki pomysłom, innowacjom, dzięki wielu osobom zaangażowanym w proces edukacyjny. I dzisiaj poprzez internet, poprzez spotkania, poprzez różnego rodzaju formy aktywności jesteśmy w stanie przekazać wiedzę potrzebną do tego, abyśmy się rozwijali wzajemnie, ale także, żeby rozwijała się Małopolska. Wspaniałe przykłady gmin jak Iwanowice, Nowy Wiśnicz czy Racławice pokazują, że warto inwestować w rozwój mieszkańca, bo to rozwija region, to rozwija te miejscowości. Ważne jest także, abyśmy potrafili spośród tych wszelkich inicjatyw wskazać tych, którzy zasługują na takie nagrody Grand Prix. Dzisiaj w szczególny sposób razem z panem radnym Bilicą, właśnie z Pcimia, bo Pcim otrzyma to szczególne wyróżnienie, chcieliśmy pogratulować tych wspaniałych pomysłów, tych wspaniałych inicjatyw. Cieszymy się także, że wielu liderów, jak sołtysi, jak koła gospodyń wiejskich, jak wiele lokalnych stowarzyszeń angażuje się w to, by Małopolska stawała się lepsza właśnie dzięki edukacji. Gratulujemy, ale przede wszystkim dziękujemy za Waszą pracę.
W imieniu gminy Pcim pragnę serdecznie podziękować za to wyróżnienie Grand Prix, nagrodę Edukacyjna Gmina Małopolski. Jest to niewątpliwie wyróżnienie i również nobilitacja dla wszystkich mieszkańców, dla uczniów, którzy mogą w innowacyjny sposób zdobywać wiedzę.
Monika Kuśnierz i Dorota Karaś, ambasadorki Bilansu Kariery. Serdecznie gratuluję i jeszcze mocniej, bardzo serdecznie dziękuję za Waszą pracę. Ambasadorki Bilansu Kariery, tym razem z kół gospodyń wiejskich, to pani Joanna Milczarek i pani Jolanta Lasota. Bardzo serdecznie gratuluję, bardzo dziękuję za Waszą pomoc, za Waszą pracę, za Wasze zaangażowanie, za to, że jesteście prawdziwymi ambasadorkami swoich miejscowości. Wszystkiego dobrego.